Dzień dobry panie Marku. Co jest? Kim ty jesteś? Dobra, jestem. Ale co jest? A, a dobra, kojarzycie, co jest? Ma przycisk na milion subskrypcji, ja go nie Kamerzysta? Zrobi coś pan z tym? Tak, kamerzysta. No i co, że ma przycisk, co mnie to obchodzi? Pam, że pan coś z tym zrobi. A ja on jest. W szopie swojej. W Tak. No, a co on z tym zrobić, że ma przycisk? No nie wiem ja go nienawidzę, może, może zapytałem mu to znaczy? No. Ale jaki ma? On ma przycisk na milion subskrypcji od YouTube'a, tak? Tak, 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 tak. No, zamówił dzisiaj przynieś mu kurier. Mm -hmm. Przycisk na milion subskrypcji? Tak, na milion subskrypcji. Ty, rozwalamy mu ten przycisk? Tak, rozwalamy. Nienawidzę go. Ja też. Rozwalimy mu. Ja też rozwalam swój przycisk na 100 tysięcy. Ja nie sumie przycisku na milion. No, rozwalimy no, mu. No, tak. czekaj. To ja będę musiał się jeszcze ogarnąć. Ty nagraś mi w ogóle ten odcinek? Tak, mogę nagrać. Ty, co jest? No co ty, Menelu? Chodzić chcesz tutaj? No powaliło cię? No wypad! Poczekaj tutaj, ja się przebiorę, ogarnę się i idziemy nagrywać. Poczekaj tu. Co on sobie myśli? On się ma z jakiegoś Boga. Od tego hajsu to mu się w dupie poprzewracało. Dobra, i musisz mi teraz powiedzieć, jak wygląda sytuacja w stosunku. Tym... O co w ogóle chodzisz, że ty do mnie tutaj przychodzisz, co jest? Tak, to jest przycisk za milion subskrypcji. No. Dzisiaj kurier mu przyniósł po Złoty to jest nowy czy tak, stare przycisk. Złoty, nowy. No bo YouTube wcześniej dawał inne, to jest ten to drewniany, tak? To, tak, nie to jest ten tak. złoty nowy. Drewniany. drewniany. Tak, drewniany. Dobra, i czemu ty w ogóle przychodzisz tutaj i mi o tym mówisz? No bo chciałem mu ukraść ten przycisk, a on mnie złapał i chciał mnie pobić. Mhm, dlatego ja mam to zrobić, tak? Tak. Na pewno, dasz. spoko. Nie ma problemu. Dobra, to ogarniemy to. Okay. A, po co ja to zrobiłem? Muszę ale... ręce umyć, po tobie Menelu. Ale... Dobra, yy, nagrasz mi ten odcinek, zaraz wrócę, tylko muszę zdezynfekować ręce i pójdziemy do szopy i ogarnę wszystko, tak dobra? Rękawiczki wezmę. Nienawidzę go jeszcze bardziej od kamerzysty, nie wiem jak ja z nim wytrzymam, ale musimy zniszczyć ten przycisk Dobra, super i tak ci nie podam ręki, ale na wszelki wypadek założę sobie rękawiczki, bo przecież idziemy do szopy tego kamerzysty. To co, lecimy, tak? Bierz kamerę i nagrasz mi cały odcineczek. Później ci coś zapłacę. Okay. On tam jest? Jest tam. Słychać go. Dawaj. Kamerzysta? Co ty robisz? Przycisk tak? No. Zabieramy, co? No chyba cię pogięło. bierzemy przycisk? Nie. Patrz, twój ziomeczek jest po mojej stronie. Widzisz? Nie ci mi rady w dwójkę Aj kamerzysta, kamerzysta, dawaj ten przycisk Nie No co ty myślałeś, że uchowasz ten przycisk? No tak Przecież wiesz, że ja lubię niszczyć takie rzeczy No i co mnie to obchodziło? No masz mi oddać ten przycisk Nie no kamerzysta No nie No przycisk mi oddaj kamerzysta no Zostaw to Powiedziałem, że... To... to jest mój no no przycisk kamerzysta To jeszcze jest mój przycisk Widać? Nie, nie Przesuń się, tu! jo! Zost... Przesuń się no, Chodź tu Chodź tu, pogadamy normalnie Jaki fryer, boże! To ale fryer z tego kamerzysty, nie? Mówiłem. On nie chce oddać tego przycisku. No co ja mam teraz zrobić? Musimy mu zabrać ten przycisk. Tylko jak? Jak mu zabrać ten przycisk? Znaczy ewentualnie jest opcja, żeby go przekupić, tylko trzeba go złapać najpierw. On to wróci do szopy? Jak on to robi? Jak ma tryb życia? Gdzie on teraz poszedł? Co on My. robi? Myślę, że on tutaj wróci, on tutaj śpi, więc musi tutaj wrócić. No dobra, to poczekam na niego, ale Ale ogarniasz jak tu cuknie? Bardzo. A ty z nim tutaj pijesz. No tak. No to jesteś takim samym Menelem, jak on na to wychodzi. Kurka. Okay. Dobra, poczekam jakoś. Co wy tu nadal robicie? O, dawaj, spokojnie. No, nie bój się, już nie chcę tego przycisku. Chodź. Nie wierzę no ci. Chodź, dawaj. No nic nie zrobię. Jak coś, to możesz ten przycisk odstawić gdzieś tutaj? Ja będę się daleko trzymał od tego przycisku. Jesteście złodziejami. Kamerzysta, jak coś, to uciekniesz. Spokojnie, chodź tutaj, kamerzysta. Tędy chodź. Chodź tutaj, nic się nie stanie, obiecuję, przysięgam ci Jak chcesz, to zabierz mi pieniądze najwyżej z konta, jak ci ukradnę, tak? Jak, jak ja nie mam dostępu? Masz kartę jeszcze Chodź, nie bój się, no dawaj Spokojnie, chcę się z tobą po prostu dogadać Już uspokoiłeś się? Trzymaj sobie ten przycisk, spokojnie, nie zamierzam ci go zabierać. Tylko jest jedna sprawa odnośnie tego przycisku. Bo jak wiesz, ja bardzo lubię niszczyć takie przyciski. Zniszczyłem przycisk na 100 tysięcy, swój przycisk niszczyłem. Swojego przycisku na milion jeszcze nie dostałem. Wiesz jak mi jest z tego powodu? Wiesz jak bardzo jest mi przekro, że nie dostałem? Co ja mam zniszczyć, kamerzysta? Ty powinieneś mnie zrozumieć. No ale to jest mój przycisk, Marek! Kamerzysta, ty nie rozumiesz. To jest dopiero początek tego, co chcę ci powiedzieć, bo to jest dla mnie naprawdę ważne. Można powiedzieć, że ja mam taki fetysz do niszczenia tych przycisków. No dobrze, no ale dlaczego masz mój niszczyć? Jak tobie przyjemność sprawia picie alkoholu i palenie papierosów, to tak mi sprawia przyjemność niszczenie przycisków. Wiesz, jak ja bardzo lubię to robić? Ja ci mogę zaproponować no coś, co na pewno bardzo cię ucieszy. To znaczy, kiedy ostatnio jadłeś? Tydzień temu, tak? Bo tydzień temu byłeś ostatnio u mnie w domu. Przez ostatni tydzień, a dokładnie to chyba 6 dni, nie dostałeś ode mnie jedzenia. Cały las jest wyczyszczony, śmieci są wyniesione, nie masz dostępu do śmieci, czyli wychodzi na to, że przez tydzień nic nie jadłeś, bo nie dostałeś pieniędzy, nie byłeś u mnie, ze śmietnika nie mogę wziąć, nie jadłeś przez tydzień, tak? No tak, no i co? Słuchaj, wyobraź sobie, że teraz jest sobie takie dwa przepyszne obiadki Kamerzysta, co ty na to? Dwa przepyszne obiadki za przycisk, co ty na to? Idę teraz do najgrubszej restauracji Wiesz gdzie ja jadam? Chciałbyś tam zjeść? No, i przyniosę ci coś. Ale objawisz. Kamerzysta, spokojnie, jeszcze nie musisz się decydować. Tylko ci mówię, jakie są moje zamiary, tak? Jak nie przyjmiesz mojej propozycji, to po prostu masz przez rozumiesz? Ja ci dam, ja nie będę taki. Ja mógłbym ci po prostu ten przycisk zabrać, zemdlałbyś. Ale nie bój się, nie bój się tam. spokojnie. Ja tego nie zrobię. Ja chcę z tą się dogadać. Będę wobec ciebie uczciwy. Zaraz dam ci coś za ten przycisk. Ty w, w tym momencie będziesz musiał się zastanowić, co zrobisz. Także, kamerzysta, 2, Chodźmy i damy coś dla kamerzysty później. Trzeba to najpierw kupić. Ty, kamerzysta, poczekaj. Przycisk jest bezpieczny, możesz go nawet sobie powiesić Jak coś to będę pukał, okej? Okay? A co on moje miejsce zajął? Na ten odcinek tak To idziemy, tak? Dobra, że może jest 2 bo będziemy mu rzeczywiście jakieś żarcie zamówić no, ja Znasz jaką syfiasz restaurację? Nie, ja coś znajdę tutaj w pobliżu Czekaj, czeka. zamówimy mu... Ile tam było? Dwa obiady, tak? Ale na wszelki wypadek zamówię i tak trzy, bo może się nie zgodzi To mamy jakieś restauracje Dzień dobry, ja mam pytanie, czy macie w ofercie jakieś zestawy obiadowe, coś, coś takiego? Jeszcze raz Jakie zestawy obiadowe macie w ofercie, czy coś takiego? No, mamy mamy danie takie, z filet z kurczaka, coś takiego D Dobra, to ja bym poprosił... Makaron, Dobrze, to ja bym poprosił ten filet z kurczaka trzy razy i będzie na ulicy... Filet z kurczaka mamy, przepraszam, mamy filet z kurczaka z mnaki, i frytkami, a mamy filet z kurczaka z czarkami kur... serb i frytkami Byle jaki, z frytkami niech będzie nie, ja to i tam i tam z frytkami, ale tam z pieczarkami, a w drugim ten... Ja, znaczy ja bym poprosił po prostu byle, byle jakiego fileta. A, a mamy jeszcze takiego. Słucha? Byle jaki zestaw z, z filetem po prostu. Tylko sam zestaw z filetem? Trzy razy. Ale nie mamy czegoś takiego, musi, musi być ten cały zestaw. A no dobrze, to i, cał, cały zestaw po, po prostu. Mamy jeszcze fileta ale będzie to sama cena w takim razie. No tak. Ten filet, yy, cały ten zestaw kosztuje 18,90 z ananasem, serem i frytkami. No to ja po prostu mamy, bym chciał trzy film. zestawy obiadowe. No rozumiem, no to w takim razie trzy razy ten trzy zestaw, tak? Tak, tak. No ja rozumiem. Ale mamy dwa rodzaje tego zestawu. Mamy ten filet e, z ananasem, serem i frytkami, a mamy z ananasem, z serem i frytkami. To ten drugi, trzy razy. Byczor tak. Tak. I to wszystko? Tak. Płacić kartą czy butówką? Kartą. Kartą. Tak. Dobrze, dziękuję bardzo, do widzenia. Do widzenia. O kurde, ale ci ludzie mają... Grubo na bani, że tak powiem. W potocznym języku. O nie, jak się ciężko rozmawiało z nimi. Jak się dzwoni do ekskluzywnych restauracji, to nie ma takiej sytuacji. Po prostu mówi się i oni mają się dopasować do ciebie, a co to tutaj ma być? No co to ma być? Ty piara gada ze mną z 5 minut? O niczym tak naprawdę mówię, jeżeli chcę trzy obiady, no to to czego ona nie rozumie? Ja się zdenerwowałem. Pewnie jeszcze będą tutaj za godzinę. Masakra, już nigdy nie zamówię w jakiejś biednej restauracji. Ale tym razem muszę, bo kamerzysta nie zje prestiżowego obiadu i powie, że nie dam mi nagle przycisku. Masakra. Dobra, także doszły do mnie takie obiady. W ogóle tak tandetnie to wygląda, że ja po prostu nie mam na to supa, ale no. Kamerzysta lubi takie rzeczy. Mam nadzieję, że się zgodzi na to i odda mi tam przyjść. No w końcu tyle żarcia tutaj jest. I jakby na to nie patrzeć, to jednak bym się naje. Nawet na kilka dni mu starczy. Dobra. Chodź kamerzysta, dwa, idziemy. Yeah. Ребят, Маш, ну дай, не, ну дай. Kurde! Znowu chciałeś mi okraść? No, masz tutaj obiad, patrz kamerzysta, to jest Twój obiad. Tutaj kładę ci obiad. No, patrz, są trzy obiady, są trzy obiady, tak? Idziemy na taki układ, nie jadłeś tydzień, człowieku. Mogłeś po prostu dać, ja bym ci wyrwał ten przycisk. No czemu ty taki jesteś? No zobacz, no, myślę, że warto. Znacie jakie dobre te obiady są. To są prawdziwe obiady. Odpusz sobie, proszę kamerzysta. Możesz zjeść Dajesz mi przycisk? No, kamerzysta, słuchaj. Ale Marek, wiesz, że to jest wykorzystywanie człowieka, ile te obiady są warte? Dużo na pewno, nie wiem. Ile za to zapłaciłeś? No, stopa... Z takiej restauracji jakie ty lubisz, bo jednak stwierdziłem, że nie potrzebuję sprestiżował, bo Ale wiesz, że przycisyc więcej że... bardziej, niż to 20 nie! Ja muszę! Ja muszę to rozwalić! Kamerze to Możesz zobaczyć, oczywiście nie ma problemu. Zobacz sobie jak to wygląda. Ale to jest naprawdę normalny obiadek. O, widzisz jaki fajny? Chodź się operator. Znaczy że ten Fajny obiadek. Fajny Chciałbyś taki zjeść? No chciałbym, ale nie wiem czy... Dobra kamerzysta zastanów się Czy chcesz mi oddać przycisk? Moim zdaniem naprawdę warto Co robimy? Bierzesz, jesz? Jest tydzień nie to ma człowieka Marek Zastanów się dobrze nad tym Wiesz, że jestem głodny No zastanów się Albo obiad, albo przycisk Jestem bardzo głodny Marek No to będziesz mógł zjeść nawet trzy To wszystko będzie twoje Tylko musisz mi oddać przycisk Moim zdaniem dobry układ kamerzysta Więc... Kamerzysta No chyba chce zjeść obiadek Daj to kurde o widzisz? O i co? Smakuje? Dobry obiadek? A ja mam przycisk, patrzcie. Mam przycisk, dobra, lecimy. Szybko, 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 że starła. Chodź sobie, chodź, sobie, chodź sobie. Także słuchajcie, to jest przycisk z okazji miliona subskrypcji i należał on do kamerzysty. Teraz jest mój i w końcu będę mógł spełnić swój fetysz. I po prostu zniszczymy sobie ten przycisk. Jednakże ja nie będę robił tego testu, bo ja w sumie wolę patrzeć się i jak ktoś niszczy takie rzeczy. Aczkolwiek jeden przycisk ja zniszczyłem, to teraz chciałbym po prostu zobaczyć, jak taki przycisk jest zniszczony. Daj mi kamerę, ja to wszystko nagram. I tym razem ja będę się patrzył. Jak ktoś niszczy. No dobra. Czekaj, taj. czekaj, czekaj, żeby to dobrze nagrać na pewno. Ja tak się nie umiem nagrywać, ale. Znaczy, dobrze bym nagrywał. W każdym razie rozwalaj go, weź tą cegówkę, słyszysz? Tą, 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 tu tu tu, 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 tu i później spalimy go jeszcze Dawaj, dawaj No szkoda No jak to, dawaj, rozwalamy No dobra No dawaj, dawaj, dawaj ej, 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 czekaj, czekaj No co ty robisz? No kurde, jaki frajer Ej, no chodź tu, kamerzysta dwa! No powaliło gościa Kurde Gdzie on jest? Co tutaj się stało? O co tutaj chodzi? O co chodzi tutaj z tym typem? I co to w ogóle ma być? Czemu on najpierw zabrał przycisk kamerzyście, a później mi zabrał i zaczął uciekać z tym przyciskiem? Ja myślałem, że on ze mną współpracuje, a on sobie uciekł po prostu. Dobra, jestem teraz przed szopą kamerzysty i słuchajcie, bo kogoś trzeba pociągnąć do odpowiedzialności za to, że tamten typek sobie zabrał przycisk, tak? No co to w ogóle jest za polityka, że jakiś kolega kamerzysty mówi, że najpierw ze mną chce współpracować, a później ostatecznie sam zabiera przycisk i zostawia mnie bez niczego. Ja zmarnowałem swój czas, zmarnowałem swoje pieniądze. W zasadzie to były jakieś grosze, no ale no sam fakt, że zmarłem swój czas I ktoś musi za to odpowiedzieć, tym kimś będzie kamerzysta To chodźmy do jego szopy Kamerzysta Ty nadal jesz? bo jest problem, słyszysz? Jaki problem? No bo przycisk zabrał ten frajer No twój kolega przycisk zabrał, rozumiesz? I też miał, też. no i co? No jak to ukradł, no, trudno No ale no, no co. To jest twój kolega. No to jest tego? mój kolega, czy twój. Ale to, jest twój, to już był twój przycisk, więc co? No ale słuchaj, dajesz mi jedzenie za przycisk. Co to jest za ty? Skąd nie, ty go znasz? Nie, ja to mam. Kamerzysta. No porozmawiaj ze mną. No. A tyle będziesz miał za swojego obiadu. A co mi zabierasz obiad? Skoro ja nie mam przycisku, to ty nie będziesz miał obiadu. No ale jak to byś to jest za przycisk to było! Nie masz obiadu. Obiaduj. Ale to mi ukrata nimi! No i co mnie to obchodzi? No to ja ci ukradłem obiad w takim razie. Nie masz obiadu. Ale jak to? Obiad wywalamy? No nie, Marek! Już nie masz obiadu? No co, kamerzysta? Skoro on mi zabrał przycisk, słyszysz? Twój kolega zabrał mi przycisk, to ty nie będziesz miał obiadu. Słyszysz? No co, zostaw to, nie ma jedzenia. Czemu płaczesz kamerzysta? No słuchaj, takie jest życie. Twój kolega zabrał mi przycisk, tak? Więc ja tobie zabrałem obiad. Czego ty nie rozumiesz? Ale wszystko mi zabrały! Nie chciałem tylko zjeść! No, a gdzie jest mój przycisk? Nie wiem! Dobra, wiesz co, kamerzysta? Muszę teraz się pożegnać. Nagrasz mi tą scenę? Nie, nie. Nagrywaj! Trzymaj kamerę! Ja głodny jestem! No masz kamerę. Ja nie mam wszystkiego. Nagrywaj. Nie mam przycisku, nie mam jedzenia, Marek. Wstań i masz mnie nagrywać. Słuchajcie widzowie, ci wszyscy ludzie, którzy dzisiaj wystąpili na filmie, oprócz mnie, okazali się totalnymi frajerami. Kamerzysta to frajer, kamerzysta 2 to też frajer. Skończeni frajerzy. Jak w ogóle tak można? Ten mi najpierw nie chciał dać tego przycisku, ten drugi ukradł mi. Co to w ogóle ma być? Kamerzysta, wytłumaczysz się jakoś z tego, czy nie? No to ty mi zabrałeś przycisk. Zabrałem i chciałem go zniszczyć. A zniszczyłem, nie zniszczyłem. Zabrał mi przycisk. Uciek z tym przyciskiem. To jest po prostu jakaś masakra. Film mi teraz nie wyjdzie przez was. Cóż! Ja w sumie się najadłem, wydupiecie, man. No właśnie, ty masz z tego korzyść, a ja tylko nerwy. Dobra, widzowie. Zobaczcie moje poprzednie filmy oraz i zapomnijcie o subskrypcji. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. I następny przycisk, jaki mi dojdzie, to na pewno będę musiał go zniszczyć. Zniszczę, tym razem nikt mi go nie zabierze. Do zobaczenia.